Siemano, szybki filmik poglądowy, co będę tu zmieniał już był. Teraz mogę się dużo bardziej wypowiedzieć na temat wielu rzeczy w swoim, w tym w Q J-u. Mm, no przy okazji przyszły mi gripy do... Te, też taki temat można poruszyć gripów. Mam w swoim podgrzewane, ręczne, beznadziejne. Nie to, że się ciągle włączają, ale nie o tym miałem mówić. Jak ktoś będzie chciał, miał pytania, to nie polecam Sharka, tych co się wciska. Po drugie, jak był mocny rajd, to e, nie było takich fajnych jak tu. Te najzwyklejsze są fajne, zobaczcie jakie są grube. I uwierzcie mi, że w normalnej sytuacji, jak w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to się nie, nie przydaje. Znaczy przydaje czy nie przydaje, jak macie tu takie lub śliskie, ale jak na Bieszczadach miałem ręce w błocie, ja spadałem z quada, nie mogłem utrzymać. Tam były takie wyślizgane, tu przy tym by było dużo lepiej. Po drugie, tam są włączane w rączce te Sharka. Z jednej strony włączane, z drugiej sterowane i ciągle mi się to rozłącza. Ale nie o tym miałem gadać. Miałem <laughs> mówić o quadlocku. Słuchajcie, taki patencik, zobaczcie, jak ja to mam wpasowane. To jest sprawdzone, bo w swoim tak już jakiś czas użytkuję. Zobaczcie, tu gumki od kierownicy przy okazji mi zostały te czerwone, których nie używam, bo ja tutaj są te najlżejsze, ja u siebie też miałem niebieskie, żółte. Tu przedłużenie złapane na środku. Tutaj jeszcze ten stabilizator, żeby się nie rozwalił telefon, bo jak tego nie ma, to nie wiem czy wiecie, ja nie wiedziałem, może się rozwalić, e, może się rozwalić e, aparat w telefonie. I kiedyś mi się tak stało, ja nie wiedziałem od czego, możliwe, że to od tego właśnie, ale teraz mam stabilizator po drugie, ten stabilizator podwyża i nie muszę kolejnej dać. I tutaj idealnie mi się wpasowuje, słuchajcie, quadlock, cyk, wpinam telefonik, o, tutaj. I idealne miejsce jest na nawigację, na, na telefon, tak? Także taki szybki temacik quadlocka. Chociaż przy okazji wyszło jeszcze gripy. No. Co tu jeszcze na temat można powiedzieć? Bardzo dobre. Kiedyś używałem zwykłych takich. Nie wiem, jeden czy dwa. To jest przepaść między takimi. Słuchajcie, gdzieś tam mam taki, o, mogę komuś oddać. <laughs> Nie, nie nadaje się do niczego. Znaczy, no, nie nadaje się, no. Jak turystycznie jesteście szutrem, asfaltem, no z tego telefon nie wypada. No w sumie nie wypadł, ale też można, o tak powiem. Nie lubię w sumie mówić, że się coś nie nadaje. Źle powiedziałem. Jest ok. Jest ok, natomiast to jest dużo lepsze. Raz wydacie, zobaczcie, ja sobie przełożę z jednego do drugiego i gotowy. Tylko klik i jeszcze nigdy nic się z tym nie stało. Także polecam. Pozdro.